Hejka, cześć i czołem, ziomeczki, z tej strony Wiktoria Jaroniewska i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj y, kolejny odcinek z serii kulinarnej. Ojejku, przepraszam za te głosy w tle, mój telefon się odzywa, wzywają mnie, ale nie, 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 zostaję tutaj z Wami. Y, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam proste sposoby na wykorzystanie banana. Tak, nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile potraw można zrobić z takiego jednego banana, zwłaszcza są to potrawy na słodko. Wiele z nich macie także w wyróżnionym story na moim Instagramie, także Was bardzo serdecznie zapraszam. A w dzisiejszym odcinku zrobimy omlet, yy, gofry, a także lody. Przed obejrzeniem zachęcam Was również do subskrypcji mojego kanału, macie ten taki przycisk na dole, no i zapraszam do oglądania. Zaczniemy od przygotowania omleta i pierwszym składnikiem będzie banan. Kawałek zostawiłam sobie, żeby był po prostu na górę. Około sto albo osiemdziesiąt gramów zostawiłam do masy. Potrzebne nam będą także dwa jaja. Ogólnie oba mają około stu dwudziestu pięciu gram. Dokładna gramatura będzie też podana w opisie, tak samo dokładny przepis. Następnym składnikiem będą płatki owsiane. Dla mnie najlepsze są te błyskawiczne, ponieważ są one już dosyć drobno zmielone. Tak jak mówiłam, dokładna gramatura będzie podawana w opisie. Następnym składnikiem będzie woda i to odkryłam dopiero niedawno, że po dodaniu gazowanej wody nasz omlet jest mięciutki, smakuje dosłownie jak ciasto. Wszystkie składniki razem blendujemy. Możemy też dodać proszek do pieczenia, bądź po prostu sodę oczyszczoną. Właśnie ja w tym momencie to robię. Nagrzewamy lekko natłuszczoną patelnię i omleta smażymy pod przykryciem na jak najmniejszym ogniu, żeby nam się nie spalił. Szczerze mówiąc, mi nie zawsze dobrze wychodzi. Oczywiście stało się to, czego nie chciałam. Kiedy nagrywam coś, zawsze wychodzi mi rozwalony. I nie, on nie jest tutaj spalony, tylko trochę bardziej yy, przypieczony. W ogóle dosyć duży mi urósł. Yy, pokażę Wam, jak w ogóle powinien wyglądać, <laughs> żeby był ładny. Yy, ale już niestety nie pamiętam, jak wtedy robiłam tego omleta. Wyświetli Wam się to gdzieś tutaj w rogu, standardowo mnie prześwietla. Tak prezentuje się skończony omlet. Całość bez dodatków ma tylko czterysta dwadzieścia kalorii, a zapewniam Was, że najecie się na długo, długo. Kolejną potrawą, daniem na słodko będą gofry, które ostatnio bardzo, bardzo polubiłam. E, użyłam oczywiście banana, mąki jaglanej. Ogólnie mąka jaglana <laughs> jest moją ulubioną mąką i na-, jest najlepsza po prostu do omletów, do gofrów, do wszystkiego. Potrzebne nam będzie także jajko, soda oczyszczona. Wszystko razem blendujemy, dodajemy odrobinkę mleka, możecie także dodać odrobinkę wody, żeby po prostu te gofry były miękkie. Ja raczej dzisiaj stawiałam na jakieś bardziej chrupiące gofry, więc tej wody nie dodawałam. Wszystko, jak mówiłam, razem zblendowałam. Mają przepiękny kolor przez właśnie tą mąkę jaglaną, którą po prostu uwielbiam.
Druga porcja wychodzi mi sto razy ładniejsza od tej pierwszej. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że po prostu za drugim razem gofrownica jest naprawdę bardzo, bardzo rozgrzana, bo wydaje mi się, że i tak ją długo dosyć nagrzewałam, ale po prostu ta porcja jest cudowna. A to, tak jak zawsze, idzie pierwszy najleśnik, najgorszy. Tak z goframi jest to samo.
Tak prezentują się skończone gofry. Dzisiaj zaszalałam z dodatkami, bo gofry bez dodatków mają tylko trzysta pięćdziesiąt kalorii, z dodatkami około siedemset, tak. Ostatnim daniem, w sumie bardziej deserem, są lody zrobione z dwóch składników, jogurtu greckiego oraz banana, około trzy czwarte jogurtu. Wraz z pokrojonym bananem wkładamy na jakieś trzy godziny do zamrażarki. Nie polecam wkładać na dłużej, bo po prostu zamrozi się Wam to na kostkę lodu. Spokojnie, to jest dalej ten sam deser, ale z innym jogurtem, bo po prostu o tamtym zapomniałam. Tak wygląda konsystencja naszych lodów. Ogólnie bez dodatków mają tylko sto pięćdziesiąt kalorii, jeżeli użyjecie jogurtu z piątnicy zero procent greckiego, a z dodatkami różnie.
Dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek Wam się spodobał i już mniej więcej macie obraz tego, jak ja robię te wszystkie moje omlety i inne dziwne rzeczy, dla Was dziwne, które widzicie praktycznie codziennie na moim Instagramie. Zapraszam Was również właśnie tam. Zachęcam do śledzenia mnie na bieżąco, ponieważ tak jakby pokazuję wszystko, co robię i jak się odżywiam, i jak trenuję i tym podobne. Może kogoś to zmotywuje, może nie. Nikogo też tak jakby nie zmuszam do wpadnięcia tam. Aczkolwiek zachęcam, także dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, zostawcie kciuka w górę, skomentujcie, jeżeli Wam się podobało i chcecie więcej takich krótkich i luźnych odcinków. Widzimy się w kolejnym filmie, buziaki i pa pa!